Gałęzi starego kookabura i Wyspa Niezgody. Rozdział jeden. Pęknięte niebo. Kookabura siedział na gałęzi starego eukaliptusa i patrzył w niebo z niepokojem. Jego charakterystyczny śmiech, który zwykle rozbrzmiewał echem po całym lesie, dziś był przyciszony. Coś było nie tak z chmurami nad nimi. Widzicie to? Zapytał, wskazując skrzydłem na dziwną formację na niebie. Ta chmura wygląda, jakby była złamana. Tas podniósł wzrok z nad jagód, które właśnie zjadał. Jego czarne oczka zwęziły się, gdy dostrzegł to, na co wskazywał przyjaciel. Chmura rzeczywiście wyglądała dziwnie. Miała wyraźną rysę po środku, jakby ktoś przeciął ją niewidzialnym mieczem. To nie wygląda normalnie, mruknął Tas, otrzepując łapki z resztek jedzenia. Chmury nie pękają w połowie. Iskierka, jednorożec o srebrnej grzywie i różowym rogu, podeszła bliżej. Jej rog delikatnie zabłysnął w słońcu. Czuję stamtąd dziwną energię, powiedziała cicho. To nie jest zwykła chmura. Tam na górze dzieje się coś złego. Walizeczka, spokojny kapibara, który dotychczas leżał w cieniu i drzemał, otworzył jedno oko. Może powinniśmy to sprawdzić? Zaproponował swoim zwykle spokojnym głosem. Jeśli ktoś potrzebuje pomocy. Kookabura sięgnął po swój tęczowy bumerang, który zawsze nosił przy sobie. Gdy go dotknął, poczuł dziwne wibracje, jakby bumerang próbował mu coś powiedzieć. Dobrze, zadecydował. Iskierka, czy możesz nas tam zanieść? Jednorożec skinął głową. Jej rog rozjaśnił się mocniej, otaczając całą grupę świetlistą poświatą. W mgnieniu oka wznieśli się w powietrze, szybując w stronę dziwnej, pękniętej chmury. W miarę jak się zbliżali, stawało się jasne, że to nie była zwykła chmura. To było coś znacznie bardziej niezwykłego, całe miasto zbudowane na puszystej białej powierzchni. Budynki wyglądały jak wykonane z kryształowego wiatru, a ich mieszkańcy... O nie, szepnęła Iskierka, gdy wylądowali na miękkim, chmurkowym gruncie. Spójrzcie na nich. Wszędzie wokół stały postaci, które kiedyś musiały być żywymi istotami, ale teraz wyglądały jak posągi z szarego kamienia. Niektóre były zatrzymane w połowie gestu, inne miały twarze zastygłe w wyrazie smutku lub gniewu. To są szeptacze, powiedział cichy głos za nimi. Odwrócili się i zobaczyli przezroczystą istotę o delikatnych rysach, utworzoną jakby z wiatru i pary wodnej. Mówiła szeptem, ale jej słowa były wyraźnie słyszalne. Jestem bryza, przedstawiła się istota, jedna z niewielu, które jeszcze nie skamieniały, ale niedługo i mnie spotka ten sam los. Co się tu stało? Zapytał Kukabura, a jego głos był pełen współczucia.
Bryza westchnęła, a jej postać zadrgała jak odbicie w wodzie. Wielka kłótnia. Nasi przywódcy Poryw i Zefiryna pokłócili się o to, jak powinniśmy żyć w Szeptunowie. Poryw chciał, żebyśmy byli dynamiczni i głośni jak wichura. Zefiryna wierzyła, że powinniśmy pozostać cisi i spokojni jak letnia bryza. Ich spór był tak gorący, że powstał mur niezgody, niewidzialna bariera, która podzieliła nasze miasto. Od tamtej pory nasze szepty nie mogą się połączyć, a bez harmonii szeptów nasze miasto umiera. Przyglądając się uważniej, przyjaciele zauważyli, że rzeczywiście przez środek miasta biegła dziwna linia. Po jednej stronie powietrze wydawało się gęstsze i bardziej dynamiczne, po drugiej cichsze i bardziej spokojne, a pomiędzy nimi pustka. Gdzie są Poryw i Zefiryna? Zapytał Tas. Każde mieszka po swojej stronie muru. Nie rozmawiają ze sobą od miesięcy i z każdym dniem więcej z nas zamienia się w kamień. Kookabura spojrzał na swoich przyjaciół. Wszyscy mieli taką samą determinację w oczach. Musimy z nimi porozmawiać, powiedział. Pokażcie nam drogę. Rozdział drugi. Dwie strony muru. Bryza najpierw zaprowadziła ich do dynamicznej strony miasta, gdzie mieszkał Poryw. Już z daleka słychać było gwizdy, szmery i odgłosy przypominające silny wiatr. Budynki po tej stronie były wyższe, jakby sięgały ku niebu, a nieliczne żywe jeszcze szeptacze poruszały się szybko i nerwowo. Poryw był potężnym szeptaczem, którego postać falowała jak płomień na wietrze. Kiedy przyjaciele się do niego zbliżyli, otoczył ich miniaturowym tornantkiem nie po to, żeby skrzywdzić, ale jakby nie potrafił powstrzymać swojej energii. Kim jesteście? Zapytał głosem przypominającym silny podmuch. Co robicie w moim mieście? Jesteśmy przyjaciółmi, odpowiedział Kookabura spokojnie. Przyszliśmy pomóc. Widzimy, że Szeptunowo umiera, a to wszystko przez Zefirynę, przerwał mu Poryw, a jego postać rozjarzyła się jeszcze bardziej. Ona chce, żebyśmy wszyscy byli cisi jak mysz. Nie rozumie, że szeptacze potrzebują ruchu, energii, życia. Przez jej upór nasze miasto się rozpada. A czy próbowaliście porozmawiać? Zapytała delikatnie Iskierka. Poryw zakręcił się w miejscu jak miniaturowy huragan. Porozmawiać? Z kimś, kto odmawia słuchania? Ona zbudowała ten przeklęty mur i zamknęła się po drugiej stronie. Nie ma o czym rozmawiać. Walizeczka podszedł bliżej. Nie powiedział nic, ale jego spokojna obecność sprawiła, że wir wokół Porywa nieco się uspokoił. Może... Może moglibyśmy spróbować jeszcze raz, zaproponował cicho Tas. Czasami to, co wydaje się niemożliwe, staje się możliwe, gdy ma się dobrych przyjaciół do pomocy.
Poryw przystanął na chwilę, ale potem znów zaczął wirować. Nie, ona musi pierwsza przeprosić, to przez nią wszystko się zaczęło. Przyjaciele zostawili Porywa i przeszli na drugą stronę muru. Przemieszczenie się było dziwne, to tak jakby przechodzili przez niewidzialną ścianę gęstego żelu. Po drugiej stronie wszystko było cichsze. Budynki były niższe, okrąglejsze, a nieliczne żywe szeptacze poruszały się bardzo powoli, jakby płynęły w wodzie. Zefiryna była przeciwieństwem. Porywa jej postać była delikatna jak mgła, a głos cichy jak szelest liści. Witajcie, młodzi wędrowcy, powitała ich szeptem, który ledwo było słychać. Widzę, że przychodzicie z drugiej strony. Czy poryw nadal szaleje jak dzikie zwierzę? Oboje wydajecie się bardzo zranieni, odpowiedziała Iskierka, a wasze miasto umiera. Czy nie moglibyście spróbować znaleźć jakiegoś rozwiązania? Zefiryna westchnęła tak cicho, że ledwo było to słychać. Rozwiązanie? Jedyne rozwiązanie to, żeby poryw zrozumiał, że szeptacze potrzebują spokoju i harmonii. Jego wieczna krzątanina i hałasy niszczą naszą naturę. Ale on nie chce słuchać. Wolałby zamienić nas wszystkich w wichury. A czy ty chcesz go słuchać? Zapytał wprost Tas. Zefiryna zadrżała, jakby pytanie ją zabolało. Kiedyś Kiedyś byliśmy najlepszymi przyjaciółmi. Razem zakładaliśmy Szeptunowo, ale teraz... Teraz nie rozumiem, jak mogłam się tak mylić co do jego charakteru. Kookabura wyciągnął swój tęczowy bumerang. Gdy go podrzucił, zatoczył dziwną pętlę w powietrzu, jakby próbował przelecieć przez mur, ale odbił się od niewidzialnej bariery i wrócił. Ten mur, powiedział zamyślony, to nie tylko fizyczna bariera, to bariera w waszych sercach. Rozdział trzeci. Anatomia kłótni. Przyjaciele postanowili dowiedzieć się prawdy o wielkiej kłótni. Podzielili się. Kookabura i Tas zostali po stronie Porywa, a Iskierka z walizeczką poszły do Zefiryny. Kookabura usiadł obok rozgniewanego szeptacza i zaczął śmiać się swoim charakterystycznym śmiechem. Nie był to głośny śmiech, bardziej ciepły i kojący. Wiesz co? Powiedział. Mój śmiech kiedyś leczył smutek, ale teraz uczę się, że może również rozładować napięcie. Chcesz mi opowiedzieć, jak to wszystko się zaczęło? Poryw zwolnił swoje obroty. Po raz pierwszy od długiego czasu ktoś go nie oskarżał ani nie próbował przekonać do swojej racji. To było podczas festiwalu szeptów, zaczął cicho. Co roku urządzaliśmy wielkie święto, gdzie wszyscy szeptacze śpiewali razem jedną wspaniałą melodię. Ja proponowałem, żeby w tym roku była bardziej żywa, radosna.
Zefiryna chciała, żeby była spokojna i kontemplacyjna. Zaczęliśmy się spierać, a potem... Potem, zachęcił Kookabura, potem powiedziałem coś okropnego, że jej idea jest nudna i że zamiast szeptacza zachowuje się jak senna żółw. A ona odpowiedziała, że jestem głupim wiatrem bez kierunku, który tylko potrafi hałasować. Tas skinął głową ze zrozumieniem. Czasami, gdy jesteśmy zranieni, mówimy rzeczy, których wcale nie myślimy. W tym samym czasie po drugiej stronie muru Iskierka delikatnie dotknęła rogiem skamieniałego szeptacza. Jej rog zabłysnął, a w powietrzu pojawiły się migające obrazy wspomnień. Zefiryna powiedziała cicho: Chcę ci pokazać coś ważnego. Obrazy ukazywały Porywę i Zefirynę z dawnych czasów, jak razem planowali Szeptunowo, jak śmiali się z żartów, jak podczas burzy Poryw chronił Zefirynę swoją energią, a ona uspokajała go swoją ciszą. Byliście idealni razem, szepnęła Iskierka. Jego energia i twój spokój tworzyły równowagę. Zefiryna patrzyła na obrazy z łzami w oczach. Pamiętam to wszystko, ale teraz, teraz już nie wiem, czy potrafię mu wybaczyć te straszne słowa. Walizeczka podszedł bliżej i usiadł obok niej. Nie powiedział ani słowa, ale jego obecność była tak spokojna i ciepła, że Zefiryna po raz pierwszy od miesięcy poczuła, że może wyrazić swój prawdziwy ból. Tak bardzo za nim tęsknię, wyszeptała, ale jestem zbyt dumna, żeby pierwsza pójść i przeprosić. A czy wiesz, co on naprawdę czuje? Zapytał w końcu Walizeczka swoim cichym głosem. Tymczasem mur niezgody robił się coraz potężniejszy. Karmiąc się dumą, żalem i upartością obu stron, rozrastał się i twardniał. Coraz więcej szeptaczy zamieniało się w kamienne posągi, a kawałki Szeptunowa zaczęły odpadać i spadać w przepaść poniżej. Rozdział cztery. Kryzys. Następnego ranka przyjaciele obudzili się od przerażającego trzasku. Ogromny fragment miasta właśnie się oderwał i zniknął w chmurach poniżej. Z nim znikło co najmniej dziesięć skamieniałych szeptaczy. To koniec, wyszeptała Bryza, która była już prawie przezroczysta. Jeśli Poryw i Zefiryna nie będą ze sobą rozmawiać, Szeptunowo całkowicie się rozpadnie jeszcze dzisiaj. Kookabura stanął na granicy muru z tęczowym bumerangiem w łapie. Jego oczy płonęły determinacją. Wystarczy, powiedział głośno. Poryw, Zefiryna, jeśli mnie słyszycie, to musicie tu przyjść teraz. Wasze miasto umiera, a wy nadal bawicie się w obrażone dzieci. To była pierwsza rzecz, którą Kukabura powiedział bez cienia śmiechu w głosie. Po chwili z obu stron muru nadeszły postaci dawnych przyjaciół. Poryw wirował z nerwów, Zefiryna była prawie niewidoczna ze smutku.
Nie zamierzam z nim rozmawiać, powiedział Poryw. Niech pierwszy przeprosi. To on powinien zrobić pierwszy krok, szepnęła Zefiryna. To przez niego wszystko się zaczęło. Kookabura spojrzał na swoich przyjaciół. Tas skinął głową, czas na szczerość. Iskierka uniosła rój, gotowa przywołać wspomnienia. Walizeczka usiadł dokładnie na granicy muru, tworząc wokół siebie strefę spokoju. Słuchajcie mnie, powiedział Kookabura. Oboje mówicie, że to drugi powinien przeprosić pierwszy, ale czy wiecie co? Jedyne co będzie, jeśli będziecie tak dalej czekać, to że wszyscy umrzecie w dumie i samotności. Tas podszedł bliżej. Poryw, powiedziałeś mi wczoraj, że tęsknisz za Zefirynę, że bez niej twoja energia nie ma sensu. A ty, Zefiryna, powiedziałaś walizeczce, że marzyłabyś o jego śmiechu w ciszy. Dlaczego więc udajecie, że się nienawidzicie? Iskierka uniosła róg i w powietrzu znów pojawiły się obrazy, ale tym razem nie były to radosne wspomnienia. Pokazywała ostatnią kłótnię, ale z innej perspektywy. Pokazywała ból w oczach Porywa, gdy Zefiryna nazwała go głupim wiatrem. Pokazywała łzy Zefiryny, gdy Poryw porównał ją do żółwia. Oboje byliście zranieni, powiedziała Iskierka. Oboje powiedzieliście okropne rzeczy, ale czy któreś z was naprawdę to myślało? Rozdział pięć. Most ze słów. W tym momencie mur niezgody zadrżał z potężnej siły. Karmiąc się konfliktem przez miesiące, stał się już tak silny, że zaczynał żyć własnym życiem. Nie chciał, żeby Poryw i Zefiryna się pogodzili, to oznaczałoby jego koniec. Nie słuchajcie ich! Zabrzmiał głos dobiegający znikąd. Ona cię nie kocha, on cię nie szanuje. To wszystko kłamstwa. To był głos samego muru, głos złożony ze wszystkich gorzkich słów, które Poryw i Zefiryna powiedzieli o sobie przez te miesiące. Ale walizeczka stał spokojnie pośrodku, a jego obecność tłumiła złośliwe szepty. W tej strefie ciszy Poryw i Zefiryna mogli po raz pierwszy od miesięcy spojrzeć sobie w oczy. Zefiryna, powiedział Poryw, a jego wir całkowicie się uspokoił. Czy... Czy pamiętasz, jak budowaliśmy to miasto? Mówiłaś, że moja energia daje ci siłę do marzeń, a ja mówiłem, że twój spokój daje mojej energii kierunek. Zefiryna zadrżała. Pamiętam. I pamiętam, jak powiedziałeś, że jestem jak senna żółw. Ale nie tak myślałem, przerwał jej Poryw. Byłem zły, zraniony. Myślałem, że mnie nie rozumiesz, że nie chcesz tego samego, co ja dla naszego miasta. Ale to nieprawda. Oboje chcemy, żeby Szeptunowo było szczęśliwe, tylko mamy różne pomysły, jak to osiągnąć. A ja nazwałam cię głupim wiatrem, wyszeptała Zefiryna. Ale ty nigdy nie byłeś głupi. Jesteś najinteligentniejszym szeptaczem, jakiego znam. Po prostu Bałam się, że szeptacze stracą swoją delikatną naturę. Kookabura podrzucił tęczowy bumerang. Tym razem zamiast odbić się od muru, przeszedł przez niego jak przez wodę i zawisł w powietrzu, tworząc tęczowy most między dwiema stronami. To jest wasza szansa, powiedział. Możecie przejść przez ten most, ale tylko jeśli naprawdę chcecie się spotkać w połowie drogi. Poryw i Zefiryna patrzyli na siebie z wahaniem. Ja... Ja pierwszy powiem to słowo, odezwał się w końcu Poryw. Przepraszam, Zefiryna, przepraszam, że powiedziałem okropne rzeczy. Przepraszam, że nie próbowałem cię zrozumieć. I ja przepraszam, wyszeptała Zefiryna. Przepraszam za moje słowa. I przepraszam, że byłam zbyt dumna, żeby pierwsza zrobić krok. W momencie, gdy wypowiedzieli te słowa, mur niezgody wydał przeciągły krzyk. Tracąc źródło swojej siły, zaczął się rozpuszczać jak cukier w deszczu. Tęczowy bumerang rozbłysnął jeszcze jaśniej, a Poryw i Zefiryna jednocześnie ruszyli w jego stronę. Spotkali się dokładnie w połowie mostu. Tęskniłem za tobą, powiedział Poryw. I ja za tobą, odpowiedziała Zefiryna. W momencie, gdy się przytulili, stała się magiczna rzecz. Energia Porywa i spokój Zefiryny połączyły się w doskonałą harmonię. Po całym Szeptunowie rozległ się wspaniały melodyjny szept, dźwięk wszystkich mieszkańców śpiewających razem. Jeden po drugim skamieniali szeptacze odzyskiwali swoje prawdziwe postacie. Kawałki miasta, które odpadły, materializowały się z powrotem. Szeptunowo znów stało się całe i piękne. Jak mogliśmy być tak głupi? Zapytała Zefiryna, patrząc na odbudowujące się miasto. Czasami, odpowiedział Walizeczka, trzeba się bardzo pogubić, żeby docenić to, co się ma. Epilog. Lekcja przyjaźni. Kilka dni później przyjaciele siedzieli na skraju Szeptunowa i patrzyli, jak mieszkańcy wspólnie śpiewają wieczorną pieśń. Tym razem melodia była idealna, miała w sobie zarówno energię Porywa, jak i spokój Zefiryny. Wiesz co? Powiedział Kookabura do swoich przyjaciół. Myślałem, że największą magią jest mój tęczowy bumerang. Ale teraz wiem, że największą magią jest odwaga, żeby szczerze porozmawiać. I gotowość, żeby słuchać, dodał Tas. I umiejętność, żeby wybaczyć, szepnęła Iskierka. I cierpliwość, żeby poczekać, aż druga strona będzie gotowa, zakończył Walizeczka. Poryw i Zefiryna podeszli do nich. Nie mamy słów, żeby wam podziękować, powiedział Poryw. Nauczyliście nas czegoś, co zapomnieliśmy, że każdą kłótnię można rozwiązać, jeśli naprawdę chce się tego spróbować. A także, że czasem potrzeba przyjaciół, którzy pomogą nam znaleźć odwagę do pierwszego kroku, dodała Zefiryna. Kookabura zaśmiał się swoim radosnym śmiechem. To właśnie są przyjaciele, po to, żeby pomagać sobie nawzajem, być lepszymi.
Gdy nadszedł czas pożegnania, cała grupa stanęła na tęczowym moście utworzonym przez bumerang Kookabury. Pamiętajcie, powiedział Kookaburra na pożegnanie, jeśli kiedykolwiek się pokłócicie, nie czekajcie, aż ktoś inny zrobi pierwszy krok. Czasami trzeba być odważnym i powiedzieć przepraszam pierwszym. A jeśli jest wam trudno, pamiętajcie o nas. Zawsze można się dogadać, gdy naprawdę się tego chce. I z tymi słowami przyjaciele odlecieli w stronę nowych przygód, zostawiając za sobą szeptunowo miasto, które na nowo nauczyło się harmonii. A w ich sercach została pewność, że największą przygodą nie jest walka ze smokiem czy odkrywanie skarbów, ale nauka tego, jak być dobrym przyjacielem i jak zamieniać kłótnie w rozmowy, gniew w zrozumienie, a dumę w miłość. Koniec. Pamiętajcie, drogie dzieci, każdą kłótnię można rozwiązać szczerą rozmową. Czasem trzeba odwagi, czasem pomocy przyjaciół, ale zawsze można się dogadać, jeśli naprawdę się tego chce.